Dziewczyny w poszukiwaniu złomiarskiego farta wybierają się do Pniowca, a szczególne nadzieje wiążą z lokalnym hotelem.
Dobra, stóń se tak, że o tu koło tego se stóń na przykład.
Ja, ja, ja.
Dzień dobry panu.
Halo, dzień dobry.
No cześć.
Co panią sprowadza? Witam. Dobry pani, dzień dobry.
No jak to co nos sprowadza? Złom, złom.
Złom.
Macie coś fajnego?
Znajdzie się, proszę panią, znajdzie się.
No super.
No to zapraszam pod wiatę, tam coś pani pozbiera.
No super, super. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy zobaczyć, co to pan ma tu fajnego. O, jaki silniczek, też ten silniczek.
Silniczek nie, proszę panią.
A silnik nie.
Silnik musi zostać, bo to jest do wymiany.
A to, a to? To?
To też nie.
Aha.
Te wszystkie foremki, te blachy, to jest wszystko.
To ja sobie wezmę ta chochla, bo jest rekwizyt. No fajna chochla, ty.
No ja. No super.
Ja sobie ją powiesza w kuchni, w domu.
Ja. Ty i tu se dowej kluczyki będziesz wiedziała, kaj będziesz miała.
A masz pomysł nawet, ty.
Ja, ja.
Dobra, ja to już kasuję, nie ma szans.
Pakować, kobiety.
Dobra.
Hotelowy złom to drobnica, ale siostry nie narzekają. Wiadomo, że nie za każdym rogiem czekają ciężkie i cenne gabaryty.
A ta taca jest złota? To...
Zarobicie.
Kuźwa, ja bych se to już do domu wzięła.
No już dodam, słuchaj, to jest interes, tam wszystko na złom i...
No tu trzeba interes.
No to co? No to ja se teraz to by chciała wziąć.
Możesz się nawet przeglądać w nim.
No a co ty myślisz? Ty, a ty nawet nie wiesz, że to jest srebro prawdziwe. Z tyłu wygląda na srebro, bo tak się nie dzieje jak srebro.
To zwykło tacka, Matko Bosko.
Cio, zaraz sprawdzimy.
Sprawdzian jest prosty. Magnes lgnie wyłącznie do stalowych powierzchni i nigdy nie kłamie.
Ociul. Ociul.